Człowieku, czemu włączyłeś kamerę? Człowieku! Jeżeli myślisz, że najbardziej żenującą rzeczą, jaką widziałeś, jest stara chodząca w bokserkach twojego starego, to po tym programie zmienisz zdanie. Zmienisz zdanie. <coughs> Ja naprawdę nie jestem rasistą, ale ci filmowcy sami prowokują. Na przykład weźmy taki film Goodfellas, czyli we wolnym tłumaczeniu Dobrzy chłopcy. Coś w tym stylu. I jacy są tytułowi bohaterowie? Zobaczmy. Biali. A teraz film Bad Boys. I kogo tu mamy? Czarnoskórych. Czy naprawdę uważacie, że to jest przypadek? To ja nie. Więc cytując za słynnym skoczkiem przez płotki, w zasadzie przez jeden płot, nie chcę, ale muszę pokazać beznadziejne błędy w tej bad produkcji. Bad produkcji. Accent, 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 accent. You know English, my English is perfect, so I'm talking with you, with this guy in this red hair. What the fuck? Sanchez trzyma początkowo w lewej ręce kurczaka, a w prawej kubek po kawie. Bezpośrednia zmiana ujęcia na dalsze i przedmioty w łapkach zmieniają się miejscami. Podczas pościgu samochodowego w kadrze z lotu ptaka widoczny jest cień kamery. A mama mówiła nie robić zdjęć pod słońce. Mówiła też, żeby trzymać ręce na kołderce, gdy ogląda się sceny dla dorosłych. Żeby nie prać później kocyka. A ty i tak nie słuchałeś mamusi, no ale nieważne. Spójrzcie tutaj. Pomijam fakt, że to bliskie ujęcie jest lustrzanym odbiciem, bo chodzi mi o tą zabaweczkę. Tutaj Markus ją zrzuca, a za chwilę ciągle stoi na zegarku. Kiedy komputer jest zhakowany, przez sekundę widać ujęcie ogólne monitora, które wyraźnie wskazuje, że informacje na ekranie to żadne kody systemowe, tylko ustawienie parametrów druku dokumentu. Co mi zrobiłeś, wandalu? Zhakowałem ci drukarkę. Teraz będzie drukować na czarno-biało. Zauważyliście, jak tak sztucznie się śmieją ci złoczyńcy? Wiecie, jakby trzymali się za brzuch, żeby zaraz im cały obiad nie wyszedł przez buzię. Bad Boys 2 to przykład na to, że filmowcy nie potrafią uczyć się na błędach i znowu popełnili te masakryczne wpadki. Zresztą zobaczcie sami. Ale się. Zobaczcie, jak kamera się poświęca. Prawie ją zgniótł samochód. Prawie, bo operator ją zdążył pociągnąć chwilę przed stratowaniem. Pech jednak chciał, że akcję ratunkową kamery uchwycono w tym ujęciu.
Tactical Narcotics Team, czyli napis w zależności od momentu ma inne kółkowe zaznaczenie. To znaczy kółeczko. Otoczkę tą, wiecie o co chodzi. No tą rameczkę okrągłą. Znaczy ramka nie jest okrągła. No, chodzi o ten circle. Circle, z angielskiego circle. Bohater wyjmuje zdjęcia, które są przodem do kamery. W dalszym ujęciu, które następuje od razu po, zdjęcia są skierowane w jego stronę. I ostatnia wpadka w scenie podczas napisów, gdzie już wszyscy myślą, że uff, nareszcie koniec wpadek. A takiego wała musiał się znaleźć członek z ekipy. I chodzi tu o tego typka. Skąd wiadomo, że nie powinno go tam być? Bo w tym ujęciu go nie ma. A poza tym widać, że ma kretyńską twarz. To znaczy nie widać, ale się domyślamy, bo filmowcy to kretyni. Ja na przykład zawsze uwielbiałem wpadki z planu podczas napisów końcowych. Dlatego dzisiaj wyjątkowo u mnie też takie będą. Jedziemy. Byt produkcji. Byt! Bat! Bat czy bet? Jak się mówi? Pamiętaj, blopsy, blopsy, robimy blopsy do pana Rafi. Ber, ber. Już? No już? Już? I nie było blopsów, no. A zawsze jak ktoś doczekał do końca napisów, to był taki mały filmowy bonus. I moim bonusem będzie hejter tygodnia, czyli urzekła mnie twoja histeria. W tym tygodniu urzekła mnie seria komentarzy niejakiego Loli. Hech, D, W, S, F, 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 W, G, F, R, S, G, D, F, G, S, F, T, F, F, R, G, F, S, D, F, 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 D, F, R, T, F, D, G, W, W, R, D, G, G, R, F, R, T, H, G, H, T, F, G, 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 F. Dowód na to, że istnieją bardziej powaleni ludzie ode mnie i dowód na to, że w WP nie tylko ja się p***am. <laughs> Muszę się chyba umówić kiedyś na wódkę z moderatorami. Do widzenia.